Siemanko, środa. Zobaczcie, jak łażą. siedemnasta. Już nie mam pocztowego siwego. Kiedy w poniedziałek sobie tu na... O, tu sobie na daszku siedział. On taka łajza była, tu wodę, kąpał się z tego. Wszędzie było go pełno. No te idą do mnie. No i tak sobie siedział całą noc, że przyszło oberwanie chmury w nocy. O, te jak atakują te zielska. Ale rano jeszcze sąsiad mówił, że, że chyba go widział, jak po ziemi chodzi. Czwarta, piąta. Tu po podwórku chodził i już później zniknął. Więc go coś zeżarło. <laughs> Oberwanie chmury go z... zwiało z dachu, zmoczyło i po gołębiu, no. Siedzi sama. O, z jajek już zeszła. Wypuszczę ją w sobotę ją wypuszczę, albo w piątek. Zobaczymy, czy pójdzie. Wywalę jajka. Tam nie zależy mi na niej bez niego. Wywalę jej jajka i zobaczymy, co to będzie. O, wiedeńskie. Jeszcze jedna, no tragedia. Tragedia, nie tragedia się stała. Zaraz wam pokażę w gołębniku. Aj, ja to mam pecha, nie pecha. O, te maszerują, sypniemy. Niech sobie troszkę też podziubią. O, pokażę wam w gołębniku. Nie wiem, roboty mam dużo, nie mam czasu w ogóle na te gołębie. A, pokażę wam tego, co... O, widzicie, stoi. To jest taki łomżyński na białogon bez sztołsika. Ja wam zaraz go pokażę. Ona na nogi mi przysiadła, bo ja ją ja ją tutaj zamkłem. Bo ona, mówiłem, że ją chyba nadepłem. O, widzicie? Bez kuperka. O. Łomżyński bez kuperka. Taki łepel. Nieładny łepel, bo to No ale i takie są u mnie. Bez sztołsika. Samiczka. Ło. O, ale stoi już. Ładnie się prezentuje. No, ja ją karmiłem. No i ten. Ten, chyba że tego sparuję. <laughs> Z tą siwą. Tak to jest. Z tymi gołębiami. Ja go karmiłem i gritów mu nie dawałem i on szybko miał szybki przyrost. No i po prostu się odwapnił. Tabletki wap, wapno w tabletkach się udało. Jakoś to jakoś to jest. No, dobra. Tutaj są takie już pospadywały. Z półek niektóre. O! Tutaj siedzi też burek taki zakarmiony. A, takie moje tygryski. Tutaj też tygryski ładne siedzą. Ale ten, chciałem wam pokazać. O, widzicie, to jest motylek polski. Taki. Motylek polski już też wychodzi. Kapcie duże. Taki się uchował. Tu kawowy jakiś jest widyn. Ale tu jest jeszcze jeden motylek polski. O, ten. Ładnie rosną. I to jest ładne. Ładny, gruby dziób. Tu ma jakąś białą skarpetkę. Ale w miarę. O, srebrniak na biały ogon z kuperkiem. Też się tu wychował. Ten motylek fajny, samczyk, tamto samiczka. Tutaj to się uchowa. O, srebrniak taki. Kapciaty. Go trzeba przerzucić do tych jasnych. Ale wam pokażę, co się wydarzyło. O, srebrniaki tu wchodzą. Wczoraj to tak bluźniłem tu, jak zobaczyłem. Mówię, nie wierzę.
No, takie małe gnidy spadują. O, wiedeński mały. Te się wylęgły po tym widymie kulawym, co jajka podłożyłem pod pocztowymi. No, zobaczcie, tu jest po tym dziadku. O, taki ciemny wyszedł. Skrzydła ciemne na piersi. Taki czarne kapcie. Siedzi z jakimś też wiedeńskim. Wchodzę i zobaczcie, jak załatwiły tego blawindra. Samiczka. To jest króciutki, zobaczcie, do czaszki. Podziobany, spadł. Wziąłem mu rivanolem. Tak się cieszyłem z tego gołąbka, ale ona ma chęć na życie, nie? O, a tam samczyk też ładny. Króciutki. No i tak podziobały. O, tutaj widzę, że też nie ma, tylko żałobny jest. Ciekawe, gdzie jest. Czy też podziobany, a może zabity już? A, jest tutaj. Zobaczcie. Siedzi. Pokaż. O, w oczko go jakiś dziobnął. Też dostał wytrzask. Kapcie duże. O. Lepiej, żeby nie spadywały, bo to srebrniak spadnie, żyje. Tam fajny chodzi. Wiedeński żyje. A jak spadnie blawinder, tu wam chciałem pokazać. O, zobaczcie tu jaki fajny jest srebrniaczysko. Z jakimi kapciami. Zobaczcie, jakie wielkie buty. Kapelki na biały ogonek, trzy piórka na kuperku. O, a tu drugi bez kuperka. Jeden taki, tamten taki. Ładny. A i tu jeszcze wylotek taki też z dużymi kapciami. Nawet bym powiedział, że bardzo duże te kapcie. Wylotek boczny. I wam chciałem pokazać te. Zobaczcie te. Już wychodzą. Tu po gołębniku. O, o, o. O takie. Blaźwinderki. Zobaczcie jakie. Fajne. Te są dobre. Dobre niuniusie.
Zobaczcie, jakie kapole. Mewki je tu wywaliły, bo ten mewek się sparzył w tej półce z tym. Z mewką, ten żółty, ten raczej żółta się sparzyła z tym. No, zobaczcie jakie. Żółta się sparzyła z, z tym nakrapianym, nie? No i tak to wygląda, jest tych bidek. Ten ma tak na kuperku ze trzy piórka. Ale zobaczcie, jakie buty, to się spierzy, to... Tyle lat szukałem, trzysta złotych proponowałem za samczyka, że dam do mojej samiczki i w końcu się udało uchować. Nawet chyba galantę. Tak samo jak tych blawindrów szukałem tyle lat, żeby właśnie takie mieć. I teraz już zaczynam, coś się pokrzyżowało i już idą bardzo dobre. Zobaczcie, pióra jak lota. Nawet większe niż lota. Tak to wygląda. Wszystko. Ten taki srebrniak jest jakiś dziwny. A zaraz go zobaczymy. Ach. Najedzony. Jest tego. A, najedzony. Teraz to trzeba patrzeć na te gołębie. Zimno też się zrobiło, więc zimno, ciepło, ja już nie wiem, co tym gołębiom. Jak to wszystko idzie. Dobra, pójdziemy tam na dół. Zaraz nagram. O, już jesteśmy tutaj. O, po tych srebrniaczkach kapciatych. Coś tam się uchowało. Matka z córką to jest, o. Bez kuperkowca. No i widzicie, o, Niemcy wyszły, wiedeńskie, niemieckie. Widzicie, jak to jest. O, tu jeszcze jest taki kapciak młody. Najwcześniejszy też bez kuperka. O. Już pierzy się, kapcie pierzy. Ale ładno oprawi-, pooprawiane. Nie? O, i tam wyszedł ten Niemiec jeden. Widzę tutaj bitki. Bitki, bitki. O, tu się przeciąga. Jasny, kapciaty.
Dobra, zejdę na dół. Jeszcze w tym malutkim wam coś pokażę i nie mam czasu na te gołębie. Naprawdę tu jest teraz ostatnimi czasami, ostatni ten, nie wiem, z dwa trzy tygodnie to kurde w tej robocie. O, tu samczyk blawinderek. Też kapcie już pierzy, oczko białe. Dzisiaj wypuściłem po piętnastej, nie wiem, tam latają. Nie mam siły, oserek spadł jakiś. No, tutaj to takie łazęgi to giną. Łajzy takie. Każda łajza jak tu będzie latała i tak jak ten pocztowy, to widzicie jak tu szybko. Śmiercią tragiczną. Tutaj to tylko coś spadnie na ziemię, coś mokrego, coś młodego. A jak nie na ziemię, to jastrząb. <laughs> Tutaj to szybko. Śmiercią tragiczną szybko giną gołębie. A tym muszę otworzyć okienko, bo nie otworzyłem od rana. O, zobaczcie te jak już jedzą. O, czerwony. Zobaczcie tego nakrapianego. Łupie. Nieźle, co? A tu jest blawinderek fajny, mewuncia czerwony. Ten blawinder też jest pokaźny, bardzo pokaźny. O, tu drugi czerwony. Zaraz wam sypnę. Tu blawindry młode. No tamten ma też kapcie duże, ogromne. To ogromne. I to też ma ogromne. Nie lubię tych ciemnych takich. Niech tam niektórzy pokazują, ale... No i moje te kawki. Nie wiem, czy się coś wylęgło. Już mi nawet nie zależy tam. Wylęgnie się, to się wylęgnie. Pokaż. Już tego jest tyle. Ten bardzo ładny wyszedł. Taki piękny, nakrapiany. Jaśniutki. Tamten też fajny. A, zobaczymy. Tu im otworzę, niech się im przewietrzy. I tam nie wiem. O! No to trzeba przełożyć, bo to zaraz zdechnie. Dobrze, że zobaczyłem. Bo po tych motylkach to... Tak samo i po tych. Tylko się wylęgną i dwa dni do śmieci, jak się nie zauważy. A że ja nie mam czasu, nie pilnuję. O, tu są blawinderki. Nowe blaźwinderki.
Są jakieś wlaźwinderki. Jeden chyba jest, nie wiem. O! A tu wlazło siwy ten, a tu a to jest też od nich brat. No i tu są jakieś dwie mewki, ale nie wiem, co to za mewki. O, nawet obrączka spadła jednemu. Muszę założyć. Falowe chyba, albo jakieś czerwone. Nie wiem. Temu spadło. No dobra, tak to wygląda. Zaraz założę. O, tu się też lęgną. Dobra, zaraz im tu sypnę. Ten fajny czerwony jest. Ten mi się bardzo podoba. O, i ta samiczka, nie? No jest piękna od kolegi. Ale ten fajny. Jaśniutkie plecka. I to jest już. Nie będę go męczył. Widać jakie kapcie. Zaraz mu kapcie będzie trzeba. Nie będę mu ucinał, ale zaraz się sypnie im tu żreć. Niech mają dobrego od pancia. No, do drobnego to by leciały. No i tak to wygląda, no. Postanowiłem, że ją dzisiaj przerzucę do gołębnika, tą siwuchę. O, samica gruka, zobaczcie. Tą siwą przerzucę do gołębnika. Jutro będą zamknięte niestety te gołębie. I ją w piątek albo w sobotę wypuszczę. Zobaczymy, czy mądra. Jajka będą będzie miała zabrane. Samca nie ma. Może pójdzie do domu. Trzyletnia samica to. A tego siwka to mówię, nawet mi nie szkoda, bo dziadostwo na noc nie wchodził na te jajka. No ona siedziała na jajkach, on do gołębnika na noc nie wchodził. I postanowił sobie, że on na daszku będzie sobie tu spał. Kubki tylko po nim zostały. Tu przy tej obróbce. A taka ulewa tu w poniedziałek była nad ranem, że... Ale sąsiad mówi, że go widział. Później, że w rowie leży, ale w rowie tu leży ten. Jak to są te grzywacze, nie? Grzywacz leżał w rowie. Wszyscy myśleli, że to mój, siwy. <laughs> A tu po siwym śladu nie ma. O, grukają. Dobra, narka. Nagram coś w sobotę, ale jeszcze coś może nagram, bo gdzieś będę i coś gdzieś w ciekawym miejscu i może coś nagram. Na razie, cześć.